Miłośnicy literatury mieli okazję poznać twórczość Krzysztofa Wądołowskiego. Jest to autor książek Mordechaj Levi z Tykocina i Fotele dwa. W czasie studiów był współautorem Nowego Medyka, I T D, Kwartalnika Warszawskiej Akademii Medycznej i Służby Zdrowia. To także współzałożyciel lokalnych czasopism na Mazowszu Słówko i Wiadomości Mazowieckie.
Ponieważ trochę lat spędziłem jako dziecko tu w Białymstoku, potem jeszcze wracałem tutaj w latach dziewięćdziesiątych, a to jest miejsce takiego tyglu kulturowego. Tu się krzyżowały tradycje polskie, polskie katolickie, polskie prawosławne, polskie żydowskie, bo takie też. Tu też mamy na Podlasiu Tatarów. Dzisiaj wielu ludzi nie, nie dostrzega tego. Mówią o czystości rasy, mówią o, o tym, że Polska dla Polaków. Tak naprawdę w każdym z nas są geny, które są obarczone właśnie szwedzkimi, rosyjskimi, tatarskimi, żydowskimi. I chciałem to pokazać. Chciałem pokazać, że <clears throat> kontakty i życie wspólne tych różnych ludzi, ludzi różnych wyznań, wcale nie zawsze się kończyło konfliktem. Często były to, i, i nie zawsze była to tolerancja, to była akceptacja, wzajemne przenikanie się. Mało kto wie, że jak budowano katedrę, dobudówkę do kościoła Branickich, to i prawosławni, i Żydzi też pojechali do cara, żeby tą przybudówkę <laughs> zrobić, prawda? Żeby podpisał zgodę. Przybudówka okazała się dużo większa od pierwotnego kościoła. Dlaczego piszę? No jest tyle różnych zdarzeń, które wymagają pokazania. To nie jest tylko kwestia innej wiary czy, czy innego pochodzenia.
Obecnie pisarz przygotowuje trzy nowe książki: Pokręcone ścieżki, Krzyże i Belgijskie czekoladki.
Te trzy książki, które teraz przygotowuję, to są książki współczesne. Może krótko powiem o czym. Książka pod roboczym tytułem Krzyże to jest opowieść o wspaniałym chirurgu, o profesorze, notabene moim koledze ze studiów, który jest, był, bo już nie żyje, fatalnym człowiekiem. I on dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku zapala znicz na krakowskim Przedmieściu i nagle coś w nim pęka. To jest takie pokazanie, jak katastrofa w Smoleńsku wpłynęła na zmianę, na zmianę człowieka, na, na taką transformację duchową. I człowiek niewierzący i traktujący pacjentów z góry nagle dostaje olśnienia, a w finale robi krzyż z brzozy i z Warszawy niesie go do Świętej Wody. Także to jest taka trochę może za, za wyraźna, za wyraźna historia. Druga książka to jest książka, która to są wspomnienia mojego sąsiada, Zygmunta Oleksiaka, człowieka, który brał udział w Powstaniu Warszawskim, a potem trafił do Rzymu <clears throat> i to jest ogromna przygoda, w tle Afryka, ślub z Marią Averardi, córką banko, wielkiego właściciela, czy współwłaściciela banku Ambrosiano, no i tragiczne losy później, zarówno Marii Averardi, jak i Zygmunta. Trzecia to jest zbiór opowiadań. Między innymi jest opowiadanie o tym, jak ukradłem belgijskie czekoladki mojej ciotce, właściwie takiej dalekiej kuzynce, tu w Białymstoku, na ulicy Kochanowskiego. Już na ulicy, która praktycznie już nie istnieje, te domki drewniane gdzieś zniknęły. A i poza tym mam masę różnych pomysłów, takich, o których teraz nie chcę mówić.
dwudziestego maja gościem Środy Literackiej w Książnicy Podlaskiej będzie doktor nauk humanistycznych Łukasz Zabielski.